Ten projekt pana marszałka Hołowni, by oświadczenia miały trzy minuty, jest zupełnie nową w ciągu ostatnich trzydziestu lat koncepcją. Panie marszałku, pan idzie za daleko, może pan to ograniczy do trzydziestu sekund, a może do, a może do dwóch sekund.
Panie pośle, nie mam takiego zamiaru, ale jeżeli nie zmieści się pan w trzech minutach, z przyjemnością doliczę panu dwie minuty.
To, co pan, to, co pan robi, to jest po prostu skandal realizowany w sposób, który ma pana usprawiedliwić. A to dlatego, że istota polega na tym, że odrzucił pan wraz ze swoją formacją możliwość przekazania przez polski Sejm jednoznacznego stanowiska w sprawie jutrzejszego działania Unii Europejskiej, która ma pozbawić Polskę niepodległości. I to pan właśnie oraz pana formacja sprawiła, że polski Sejm nie może się przed decyzją Unii Europejskiej publicznie wypowiedzieć. Wy się zgadzacie na to, by Polska została pozbawiona niepodległości. To jest zdrada stanu.